Witajcie. To nasze drugie spotkanie. Mówię na temat uzależnień. To, co dziać się będzie w najbliższych odcinkach, jest skierowane do osób, które zastanawiają się nad tym, czy są już uzależnieni, czy są dopiero w drodze do uzależnienia. Jest to skierowane też do osób, które zastanawiają się nad swoimi bliskimi, nad rodzicami, mężem, żoną, dziećmi, nad ludźmi, którzy są dla nich ważni i których problemy chcieliby zrozumieć. Więc chciałbym w tym odcinku powiedzieć krótko na temat procesu przemian psychicznych, który następuje w trakcie, kiedy człowiek rozwija i pogłębia swój kontakt z używką. Mam tutaj na myśli używki związane z działaniem psychodelicznym na organizm, więc dotyczy to alkoholu, narkotyków syntetycznych, naturalnych, dopalaczy, jakkolwiek to rozumiemy. Chciałbym właśnie o tym mówić. W poprzednim odcinku opowiedziałem o czterech fazach wchodzenia w uzależnienie i proces przemian psychicznych pokrywa się z owymi fazami. Na samym początku, kiedy człowiek staje się użytkownikiem danej substancji, odkrywa jej uszczęśliwiającą siłę w swoim życiu. I zwykle jest to coś, na czym jest tak bardzo skupiony, że wszelkie sygnały ostrzegawcze nie docierają do takiej osoby. Kiedy człowiek jest na tym etapie i patrzy na ludzi głęboko uzależnionych od tych substancji, które sam zaczyna brać, zwykle buduje wokół tego jakąś tam użyteczną ideologię. Myśli sobie, że no widać, takie rzeczy przydarzają się dla ludzi bez charakteru. Myśli sobie, że może to byli ludzie z jakichś mega patologicznych środowisk. Myśli może jakieś inne rzeczy, może tymi osobami gardzić, może tymi osobami brzydzić się lub też może im równie dobrze współczuć. To jest zależne od jego charakteru, ale na tym etapie zwykle świeży użytkownik nie myśli o tym, że zaraz zatrzasną się za nim drzwi i znajdzie się w podobnej sytuacji jak tamci. Nie myśli też o tym, że tamci ludzie, którymi dzisiaj się brzydzi lub którym dziś współczuje, kiedyś też byli na takim wstępnym etapie dobrze się bawiąc. Jednak ten okres dobrej zabawy po jakimś czasie mija, dlatego że kiedy człowiek regularnie uszczęśliwia się za pomocą używki, wysyła swój e, świat emocjonalny w mm, Coś, co jest oderwane od rzeczywistości. Odkrywamy substancję, za pomocą której możemy czuć się szczęśliwi natychmiast, bez względu na to, czy robimy dobre, czy złe rzeczy, bez względu na to, jak wygląda nasze życie, mamy magiczny proszek, magiczny płyn, magiczne <laughs> zioło, czy cokolwiek innego, co sprawia, że przenosimy się do świata baśni, w którym możemy czuć się dobrze sami ze sobą, możemy mieć poczucie triumfu wobec świata, możemy patrzeć na wszystko z góry, z wielkim rozbawieniem, będąc oderwani od przeżywanych przez siebie problemów. Więc jest to bardzo atrakcyjne, szczególnie dla tych, którzy z tymi problemami nie chcą się uporać w normalny sposób. Więc osoba zażywająca narkotyki, pijąca alkohol, po jakimś czasie tej drogi, kiedy staje się to nieco bardziej intensywne na drugim czy trzecim etapie, zaczyna odrywać się emocjonalnie od rzeczywistości. Funkcjonowanie w tym świecie wiąże się z pewnym obciążeniem. Funkcjonowanie na trzeźwo jest mniej lub bardziej nieprzyjemne. Ale to, co powoduje, że życie wydaje się nam lepsze, to to, kiedy jesteśmy maksymalnie często pod wpływem naszej ulubionej używki. Więc zaczyna się tu pewien proces zapadania, pewien proces funkcjonowania w oparciu o ekstremalne odczucia. Taka osoba jest albo totalnie szczęśliwa, albo totalnie nieszczęśliwa. I wiemy, że ktoś, kto podejmuje decyzję lub próbuje funkcjonować w życiu w oparciu o skrajne emocje, podejmuje złe decyzje, ma złą ocenę sytuacji, zaczyna być kimś coraz bardziej oderwanym od innych ludzi, coraz mniej rozumianym, coraz bardziej e, e, niszczącym samego siebie, będąc nieświadomym tego, e, e, z czego to wynika. E, mija jakiś czas. E, zaczyna się proces eliminowania ze swego życia wszystkiego tego, co przeszkadza w piciu, wszystkiego tego, co przeszkadza w ćpaniu, wszystkiego tego, co uderza w nasze sumienie. Zaczyna się proces, w którym nasze wartości zaczynają schodzić na boczny plan. Pamiętam, jak kiedyś rozmawiałem z młodą dziewczyną, która powiedziała mi, że zrobi dla narkotyków wszystko, że będzie kłamać, oszukiwać, kraść, żebrać, a jak to nie pomoże, to jest gotowa wziąć baseballa, pójść do parku i polować na babcie wracające z kościoła, żeby w ten sposób zdobyć jakieś pieniądze. Jednak Kiedy o tym mówiła, powiedziała, że nigdy w życiu nie byłaby w stanie zamienić się w przydrożną prostytutkę. I zaczęła mówić o swoich koleżankach, które uprawiały ten proceder z wielkim obrzydzeniem. Każdy człowiek, który słuchałby jej w tamtym momencie, nie miałby najmniejszych wątpliwości, że ta dziewczyna myśli to, co mówi. Niestety minęło kilka miesięcy od momentu tej rozmowy, kiedy ona stała się przydrożną prostytutką, dlatego że głębokie uzależnienie ma to do siebie, że nasze wartości, nasze granice, wszystko zaczyna podlegać pewnemu procesowi ważenia. Wszystko ląduje na wadze i używka z biegiem czasu okazuje się ważniejsza. Nie jeden alkoholik wyrzekł się swojej dobrej pracy, wyrzekł się swojej rodziny, wyrzekł się kontaktów z życzliwymi sobie ludźmi, niszcząc i często nawet zdając sobie sprawę z tego, że sam niszczy owe relacje, ale podjęcie decyzji, picie albo oni, w jego ocenie zmuszało go do tego, by wybrać picie. Więc takich historii dzieje się bardzo dużo. Kiedy człowiek się uzależnia, wszelkie świętości tracą swoje znaczenie. Opowiem tutaj o pewnej historii. Wyobraźmy sobie trzydziestoletnią kobietę, która przychodzi do mnie i mówi: mój mąż pije, przepija wszystkie pieniądze, które zarabia, to ja utrzymuję siebie, córkę, dom jego, podczas kiedy on zajmuje się wyłącznie piciem. Więc zacząłem z nią rozmawiać. Powiedziała mi o tym, że jej mąż zaczął domagać się od niej pieniędzy na picie, dlatego że przestało mu już wystarczać tych, które sam zarabiał. Ona nie chciała mu tych pieniędzy dać, więc zaczął na nią krzyczeć, w końcu bić ją przy jej córce. Więc była to sytuacja dosyć tragiczna na pierwszy rzut oka. Zadałem jej całą serię pytań, pośród nich spytałem, czy twój mąż pił już w tym czasie, kiedy się poznaliście, zaczęliście się sobą interesować. Ona powiedziała, tak, pił, ale ja to nawet wolałam, kiedy on sobie wypił wtedy, bo wiesz, my chodziliśmy do jednej szkoły, spędzaliśmy ze sobą dużo czasu i jak on był trzeźwy, to siedzieliśmy obok siebie jak dwa drewniane kołki, ale kiedy sobie wypił, to od razu zamieniał się w gościa, który był mega szalony, robił e, zabawne rzeczy. Mi się to bardzo podobało i ja zawsze wolałam, jak on sobie wypił. Więc wyobraźmy sobie tą rzecz, która następuje w życiu tych ludzi. trzynaście lat wcześniej mega zakochana para i chłopak, kiedy sobie wypije, to stać go na odrobinę więcej romantyzmu niż wcześniej. Któż by mógł mieć za to do kogokolwiek pretensje? Ale przez trzynaście lat pogłębiania swojego kontaktu z alkoholem w życiu tego mężczyzny zaczęły następować przemiany, których on nie rozumiał, z którymi się nie liczył, których nie chciał osiągnąć i których się nie spodziewał. Ale owe przemiany spowodowały, że zmienił się w kogoś, dla kogo już miłość w stosunku do żony, poczucie bezpieczeństwa własnego dziecka, to wszystko było o wiele mniejszą wartością niż możliwość wymuszenia na swojej żonie pieniędzy na kolejną dawkę alkoholu. Człowiek nie zmienia się w taki sposób z dnia na dzień. To są lata picia, ale lata picia sprawiają, że rośnie w nas coś, czego nie chcielibyśmy oglądać. Mamy takie powiedzenie, że kropla drąży skałę. I to jest oczywiście prawdą. I wiemy, że woda potrzebuje bardzo dużo czasu na to, żeby coś wyrzeźbić w skale, no chyba że jest podawana w ogromnym ciśnieniu, które raczej w naturze nie występuje. Ale mm, e, jeśli chodzi o człowieka, można powiedzieć, używki rzeźbią twój mózg, rzeźbią twoją psychikę, rzeźbią twój charakter. E, I robią to o wiele szybciej niż woda, a ty jesteś dużo mniej odporny niż skała. I e, dlatego musimy się z tym liczyć. E, człowiek, który pije, człowiek, który ćpa, e, uderza w coś w swoim mózgu. E, osoba, która e, pije, e, niszczy swój mózg kawałek po kawałku. Osoba, która ćpa, robi to jeszcze szybciej. To nie może zostać bez wpływu na naszą psychikę. I przed tym chcę was przestrzec. Chcę, abyście pomyśleli o konsekwencjach, dlatego że te konsekwencje, które pojawią się w twoim życiu, nie będą dotykały tylko i wyłącznie ciebie. One też dotkną wszystkich innych, najmocniej tych, którzy będą z tobą.
Blisko związani.
Dlatego yy, zastanów się nad tym, co robisz ze swoim życiem. Gdybym wziął stary, żeliwny grzejnik, yy, podzielony na żeberka, Gdybym wziął wiertarkę i wywiercił dziurę w jednym z tych żeberek, czy ktoś uwierzyłby mi, że woda ucieknie tylko z tego jednego żeberka? Oczywiście, że nie. Często alkoholicy mówią, w siebie wlewam, nikomu nic złego nie robię. To nigdy nie jest prawda. To, co robisz z sobą, będzie miało wpływ na to, co będzie działo się z twoją rodziną. To będzie miało wpływ na to, co będzie się działo z ludźmi, którym na tobie zależy. Najmocniej w życiu swoim piciem, kiedy dojdziesz do etapu uzależnienia, skrzywdzisz tych, którzy ciebie najmocniej kochają. Skrzywdzisz ich często dużo bardziej niż samego siebie. Dlatego jest to pewna odpowiedzialność. W świecie jest masa używek, w świecie jest mm, ogromna ilość pokus, ale istnieje również cena, którą warto poznać, zanim sięgnie się po nie. Zachęcam więc Was do słuchania kolejnych odcinków. Będę starał się w prosty i czytelny sposób dzielić się różnymi myślami w taki wolny sposób, bez obróbki, jak widzicie, dlatego że uważam, że jest to coś, czym warto się zająć. Jeśli chociaż dla jednej osoby to, co mówię, stanie się takim czerwonym znakiem stop, to myślę, że warto jest dla ciebie. Pomyślcie o tym. Nie żyjecie sami.